Carl Jung, wielki psycholog, odkrył, że nasze wewnętrzne życie ma ogromny wpływ na to, co przyciągamy do naszego świata. Pieniądze i szczęście to nie tylko zewnętrzne cele, ale także energie, które możemy kształtować poprzez naszą psychologię. Zastanówmy się, jak możemy to wykorzystać. Pieniądze, w swojej istocie, są energią. To narzędzie, które może przynieść nam komfort i możliwości, ale tylko wtedy, gdy nie będziemy ich postrzegać jako coś negatywnego. Często mamy w sobie przekonania, które blokują nas przed przyciąganiem bogactwa. Cień, jak go nazywał Jung, to te ukryte aspekty naszej psychiki, które sabotują nasze dążenia. Może to być strach przed porażką, poczucie winy związane z bogactwem, czy przekonanie, że pieniądze są złe. Kluczem jest zintegrowanie tych cieni, zrozumienie ich i przekształcenie w siłę napędową. Szczęście, z kolei, jest efektem integracji duszy. Kiedy akceptujemy wszystkie aspekty siebie, w tym te, które są trudne, otwieramy się na prawdziwe spełnienie. Szczęście nie jest celem samym w sobie, ale naturalnym efektem harmonii wewnętrznej. Warto zastanowić się, co nas naprawdę uszczęśliwia. Czy to są relacje, pasje, czy może spełnienie zawodowe? Kiedy znajdziemy te elementy, zaczynamy przyciągać do siebie pozytywne doświadczenia. Archetypy sukcesu, które Jung opisał, również odgrywają kluczową rolę. Każdy z nas ma w sobie różne archetypy, które mogą wspierać nas w drodze do sukcesu. Może to być wojownik, który walczy o swoje marzenia, czy mędrzec, który podejmuje mądre decyzje. Zidentyfikowanie swojego archetypu sukcesu pozwala nam działać w zgodzie z naszą prawdziwą naturą. Jak więc przyciągać pieniądze i szczęście? Po pierwsze, pracuj nad swoją świadomością. Zrozum, jakie przekonania cię ograniczają i zacznij je zmieniać. Po drugie, praktykuj wdzięczność. Doceniaj to, co już masz, a otworzysz drzwi do większych możliwości. Po trzecie, działaj. Nie czekaj na idealny moment. Każdy krok, nawet najmniejszy, przybliża cię do celu. Na koniec, pamiętaj, że to, co przyciągasz, odzwierciedla to, kim jesteś wewnętrznie. Pracuj nad sobą, a świat zewnętrzny zacznie się zmieniać. To nie jest magia, to psychologia. Wykorzystaj ją, aby stworzyć życie, które naprawdę pragniesz.